Kamera ruszyła i oczywiście stoper. Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. To ja, Adam Razik, jesteście na moim kanale o malowaniu krok po kroku. Troszeczkę dzisiaj długo mi nie było, ale trochę <laughs> dzisiaj jakoś tak inny kadr, inna sztaluga, inne w ogóle okoliczności, ale zapewniam Was, moi najmilsi, że będę się tu pojawiał teraz z jakąś stałą częstotliwością, będzie mnie dużo, będę malował, będę rysował, będę robił różne ciekawe rzeczy, żeby Was zapalać i motywować do pracy, do kreatywnej, twórczej pracy. Jesteście na moim kanale Malowanie Krok po Kroku, czyli pierwszym na świecie po polsku kanale o malowaniu obrazów. Chcę w tym cyklu nowym, długo mi nie było, w tym nowym cyklu odświeżyć trochę ten mój kanał w nowe formy, w nowe jakieś tam działania, których jeszcze nie było. Chcę skupić się też i rozpocząć tutaj rysunek, bo to jest podstawa do tego, żeby w ogóle cokolwiek na płótnie, czy na papierze, czy na jakimkolwiek podłożu tworzyć. Chcę też wzbogacić moje filmiki o mój w ogóle kanał, o nowe, nowe działania, ale to ciekawostka taka i na tym zakończę. Biorę się do dzieła dzisiaj czyste płótno, bo postanowiłem, że rozpocznę nowy cykl od takich filmów, które i obrazów, malowania obrazów, nie tylko po to, żeby je malować przez 13, 12 i nieskończoność odcinków i opowiadać o nich i chaotycznie, i mniej chaotycznie, bo tak jak to robię zazwyczaj, ale po prostu chcę Was zachęcać, chcę, żeby te filmiki powstawały, no w filmikach tych powstawały obrazy w ciągu jednego, dwóch posiedzeń maksymalnie, może nawet, no może jakoś tam w jakichś okolicznościach niesprzyjających, może w trzech. Dzisiaj też jest próba i światła, i nowej kamery, i w ogóle wszelkich, wszelkich tutaj sposobów na to, żeby w ogóle spróbować ponownie od dłuższego czasu, w jakim mnie nie było. <clears throat> Głos mi drży, nie wiem jak w ogóle zacząć, nie wiem, dawno tego nie robiłem, ale myślę, że będzie dobrze. Będę dzisiaj malował, tak myślałem długo nad tematem, jaki zrobię dzisiaj, ale postanowiłem, że z listów, które do mnie piszecie i z tego, co najchętniej próbujecie i robicie, to dużą popularnością cieszy się pejzaż i szczególnie takie jakieś drzewa, jakieś plany, które na tym obrazie gdzieś tam powstają, a z którym sobie nie radzicie i pytacie mnie, jak sobie w tym temacie te różne niepożądane i bariery łamać, sprostać im i żeby to wyglądało w efekcie na ładny, udany, dobry obraz. Maluję farbami akrylowymi polskiej firmy Renesans. Wiem, że niektórzy z Was uważają, że to są farby niezbyt udane i niezbyt dobre. Ja twierdzę, że są na nasze potrzeby i na to, jak na takie amatorskie i półprofesjonalne malowanie, czy może nawet i profesjonalne, bo nie bójmy się tego słowa, to też można tych farb używać. Ja maluję tymi dużymi tubami, z tych dużych tub biorę farby, to znaczy tych 200 ml, a Wy możecie robić czy malować mniejszymi. Na początku Waszej drogi, kiedy zaczynacie, to możecie to zrobić nie inwestując aż tyle w duże pojemności farb, a zrobić to mniejszymi. Do malowania akrylowego potrzeba co? Paletę, farby, jakieś naczynie z wodą i pędzelki. Ja maluję pędzlami też firmy Renesans głównie i to są pędzle syntetyczne. Polecam również szczeciniaki. Warto było na początku może nie bardzo nie kupować zbyt dużej ilości tych pędzli, natomiast można to zrobić w ograniczonej ilości, to znaczy jakiś cienki taki konturowy pędzel do jakiegoś retuszowania, bądź też konturów, od których ja na przykład rozpoczynam malowanie obrazu. Po prostu jakiś średni pędzelek, najszerszy. Ważne, żeby one były płaskie, bo okrągłe pędzle to raczej są do innych celów, a też będę o tym mówił. No oczywiście te najcieńsze mogą być i są zazwyczaj okrągłe. Teraz tak. O pędzlach ja będę tu malował i będę przy okazji opowiadał, bo widzę, że czas już się, czas biegnie bardzo szybko. Taki dzisiaj motyw z drzewami sobie wybrałem. Będę też chciał spróbować w następnych działaniach, zobaczymy jak ten filmik wyjdzie i mniej może będzie mnie w tym kadrze, a będzie, bo tego oczekujecie i tego w wielu listach ta prośba się pojawia, żeby pokazywać też paletę. Dzisiaj sobie tak ustawiłem warsztat tutaj mój tego działania do tego filmiku, że no nie mam możliwości, ale postaram się temu sprostać i będą też takie filmiki, na których będą tylko ręce. W części kadru będzie obraz, który będzie powstawał, a z boku będzie paleta, na której będziecie mogli zaobserwować, jakich farb używam, mieszając ten wybrany kolor, który będę później umieszczał na płótnie. Natomiast jedna ważna rzecz. Do malowania zachęcam Was bez jakichś tam zbędnych zakupów, bez zbędnych przygotowań. Malujcie tym, co czym macie, czy zacznijcie od rysowania, zacznijcie od Może nie polecam techniki akwarelowej na początek, bo jest dosyć trudną, ale jeżeli nie macie innych farb, to możecie również zacząć akwarelami. Ja też będę te akwarele Wam tutaj polecał, bo są najtańszym sposobem malowania i najtańszym sposobem bawienia się kolorem, dlatego to będę też tutaj... Ten kanał ma być w ogóle dla Was po to, żebyście się motywowali, żebym ja Was tu napędzał, nakręcał, a Wy żebyście po prostu malowali. Nawet można palcami, przecież jeżeli nie mam pędzla, to czy jakimś patykiem, czy czymkolwiek. I też będę taki eksperyment tutaj Wam pokazywał i takie rzeczy robił. Co na początku? Na początku o farbach i kolorze. O farbach powiedziałem tak krótko, że to będą farby akrylowe, natomiast podstawowa rzecz i w wielu filmach już się to pojawia, ale to muszę powiedzieć, żeby to wybrzmiało, że do malowania potrzebne nam są trzy barwy podstawowe, czyli żółty, czerwony, niebieski. Oczywiście, jeżeli chodzi o... Są różne rodzaje żółtej, różne rodzaje czerwieni, różne rodzaje niebieskości, natomiast ja polecam i to z moich doświadczeń i mojej praktyki wynika i oczywiście z takim zastrzeżeniem, jeszcze to o tym muszę powiedzieć, ten kanał jest moim doświadczeniem, moją zabawą z malowaniem i moim jakimiś, moimi tutaj działaniami, które są autorskie. To, o czym mówię, to wynika z moich jakichś upodobań, z moich wartości w tym, co dla mnie stanowi o tym, w jaki sposób to robić. Dlatego, jeżeli Wam to nie odpowiada, to zachęcam do oglądania innych kanałów. Będę Wam też polecał innych twórców, innych ludzi, którzy takie kanały prowadzą, bądź też sami sobie znajdziecie na YouTubie, czy w innych miejscach. Natomiast wracając do podstawowych barw. Żółta cytrynowa, to takiej używam, bo ona najbardziej do mieszania innych barw, a o tym mieszaniu będę zaraz jeszcze powiem, jest tutaj podstawową, chociaż są różne odmiany żółtej, jest bardziej ciepła, mniej ciepła, o tym będę mówił jeszcze i wielokrotnie wam to tłumaczył. Na przykład w tej nomenklaturze firmy Renesans to jest Yellow Medium, to jest taka żółta średnia i jest żółta ciemniejsza. Ja zachęcam Was do tego, żeby mieć trzy podstawowe, czyli żółta cytrynowa, niebieska, czyli ultramaryna, numer 21 firmy Renesans i czerwień, też są różne odmiany czerwieni. Ja polecam i najlepsze efekty, najlepsze fiolety, najlepsze zielenie, najlepsze oranże, najlepsze inne barwy pochodne dają właśnie te trzy podstawowe barwy, czyli to jest akurat nie magenta, ale karmin, kurczę, nie mam tu pod ręką, który wycisnąłem już, i karmin Żółta cytrynowa i ultramaryna. Teraz tak. To są te trzy podstawowe, plus oczywiście biel i czerń, której używam jako biel i czerń jako te barwy neutralne, które do rozjaśniania bądź też przyciemniania kolorów na palecie. Zaczynam od malowania od tego, że... Aha, i jeszcze jedna rzecz związana z farbami. I te trzy barwy podstawowe plus barwy te neutralne, czyli biel i czerń, wystarczą Wam do tego, żeby obraz namalować. Natomiast chodzi o to, że zachęcam Was do tego, polecam ten sposób i z wielu Waszych listów wynika, że nie radzicie sobie, jeżeli sobie jakieś błędy napotykacie, to dlatego właśnie, że używacie kolorów prosto z tuby. Ja zachęcam do malowania, mieszając barwy na palecie, tworząc na przykład sobie z niebieskiej i żółtej, wiadomo, że powstanie zieleń, ale tą zieleń stwórzcie sobie na palecie sami, mieszając niebieski z żółtym. Dodając więcej żółtego, to otrzymamy tę zieleń jaśniejszą, niebieskiego, czyli tej ultramaryny ciemniejszą, ale dodając też innych rodzajów niebieskości, bo tam też są różne odmiany, cieplejsze i chłodniejsze i tak dalej, to otrzymacie różne jej natężenia, różne ciepłoty, walory i tak dalej. Także to polecam, żeby... Oczywiście są takie barwy, których nie znajdziecie na... Choćbyście nie wiem jak się starali, nie namieszacie na palecie. Na przykład taka zieleń błyszcząca, czyli taka zieleń, jak to powiedzieć, no, wyrazista, powiedzmy, czy taka zieleń jak zieleń taka Veronesa, czy tutaj w tej no, nazewnictwie firmy Renesans to będzie zieleń ftalo, czy są inne, ulubiona moja zieleń, na przykład zieleń chromowa, no to też wynika, po prostu używajcie, jeżeli już nie możecie namieszać sobie na palecie takiej barwy, to używajcie po prostu takiej barwy, takiego koloru po prostu z tuby. Dobrze, połowa filmu minęła, bo chcę się mieścić w tych 20 minutach, więc zaczynam. Będę malował pejzaż, jak tak jak powiedziałem. Skupię się na takim malowaniu drzew, bo to jest temat, od którego właściwie zacząłem moje malowanie od dziecka. Pierwszym moim chyba takim najbardziej popularnym tematem właśnie to były drzewa. I sam sposób malowania tych drzew uczyłem się ich wielokrotnie, powtarzając i to czy rysując, czy malując jakiś tam schemat tego, jak te drzewa, jak te gałęzie na nim tam wyrastają, w nim wyrastają i tak dalej. Ja dzisiaj skupię się na tym, żeby właśnie te drzewa umieścić w pejzażu i na różnych planach je usadowić, że tak powiem. I tymi planami trochę o tym opowiem, jak tutaj na palecie mieszać barwy i jak je umieszczać na palecie, żeby wrażenie przestrzeni, wrażenie głębi w tym obrazie uzyskać. Zaczynam od cienkiego pędzelka i ciemnej barwy. Ja używam do tego czerni, mieszam z nią, najczęściej używam błękitu jakiegoś przy tego rodzaju malowaniu, czy na przykład pejzażu. Ja używam w tym przypadku błękitu morskiego, to jest ten błękit taki firmy Renesans o numerze 22. Błękit morski, taki dosyć mocny, ciemny błękit.
I odrobinę z odrobiną czerni i ten to nie jest już czerni, ale nie jest też czysty błękit. Dlatego teraz rozpoczynam. Trochę tak się ustawiłem. Tutaj mam mało miejsca, ale mam nadzieję, że nie poruszę tutaj ani palety, ani obrazu i nie ucieknie mi z kadru. Swobodnie, bez jakiegoś tam napinania, nie musicie odwzorowywać jakichś ze zdjęć czy jakichś innych. Po prostu próbujcie sobie swobodnie. Nawet nieraz można to zrobić w ten sposób, że podać się takiemu swobodnemu malowaniu, ale też swobodnemu temu, co wychodzi spod pędzla, jakoś bez naszej świadomości. Ja to do tego też będę jeszcze do tego wielokrotnie wracał, bo to jest moim takim pasją, takim moim konikiem, moim takim, nie wiem jak to nawet określić, ale takim sposobem poszukiwania najlepszej formy do właśnie wyrażania tego, co gdzieś tam głębiej niż tylko w naszym kołaczącym i ciągle więżącym, uwięzionym w naszych myślach, w naszym myśleniu, nas zniewalających, o, to będzie dobre słowo, zniewalających nas tym umyśle, w naszym rozumie, nie wiem. Proste, załóżmy 3, 4 na pierwszym plan, oczywiście od tego pierwszego planu zaczynam drzewa, tu możemy już tam jakoś umiejscowić to miejsce, umiejscowić miejsce, znaleźć to miejsce, w którym to drzewo stoi na tej płaszczyźnie ziemi i gdzieś tam zaznaczyć w tle drugi plan. Ja też będę chciał wam pokazywać, w jaki sposób maluję i w jaki sposób, bo wiem, że niektórzy z malarzy robią to, czy malarek, malarzy, twórców robią to w ten sposób, że na przykład malują planami, że na przykład ostatni plan, później coraz bliższe i tak dalej. Nawet są tacy, którzy malują na przykład samo niebo, później same tam jakieś drzewa, detal jakiś pierwszy, czy tam element główny na obrazie, na pierwszym planie, to w ostatniej kolejności. Ja maluję obraz całościowo i też staram się, żeby on w każdym momencie swojego powstawania już zawierał jakieś wszystkie elementy, które do tego malowania będą potrzebne. I do tego, żeby ten obraz wyglądał tak, jak będzie w ostatecznym efekcie, w ostatecznym... <laughs> Gubię się trochę dzisiaj i mam takie jakieś bardzo wielką tremę. O, to chyba na tyle można to skrócić i nazwać. Oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście do mnie pisali. Tej korespondencji od Was podczas tego mojego dłuższego niebytu było bardzo dużo. Część odpowiedziałem, na część będę dopiero odpowiadał, ale zapewniam Was, że do wszystkich się odezwę i teraz już będzie mnie tutaj pełno. Po prostu chcę, żebyście znowu ze mną malowali, ze mną robili to, co kochacie i... Ale to też nie będzie też tylko dla tych, którzy to kochają i którzy chcą się w tym spełniać. Będzie tutaj też wiele takich ciekawostek, już mam takie nakręcony jestem, tak przygotowałem wiele fajnych rzeczy, tutaj niespodzianek dla Was, że po prostu nie mogę już się doczekać, kiedy to wszystko Wam zaprezentuję. Pierwszy to jest podstawowy, nawet nie wiem, czy on był potrzebny, ten konturowy, bo jak zauważycie później w efekcie końcowym na tym obrazie nie będzie już widoczny, w większości nie będą widoczne te. Można tylko się pobawić takie rzeczy właśnie, o których mówiłem, że jak kiedy rozpoczynałem moją zabawę z malowaniem i rysowaniem, to sobie uczyłem się tak, o, jak drzewo, to grubsza podstawa i tutaj jakieś odgałęzienie. Oczywiście tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, że będą gdzieś tam się znajdowały, tutaj będą gdzieś liście, też można jakoś je zaznaczyć, to nie musi być jeszcze nic konkretnego, to ma być tylko gdzieś tam zaznaczenie kształtów i wielkości, które gdzieś tutaj nam się pojawią na tym obrazie. Można też zaznaczyć oczywiście od razu cienie, kierunek chociaż tych cieni, skąd będzie padało światło, czy jakimiś ciemniejszymi pociągnięciami, one nie muszą być na razie sprecyzowane jakoś bardzo, później będziemy je wyrównywać kolorem, będziemy tutaj robić różne, różne inne rzeczy. Tu można plan złamać jakimś innym podziałem, tu będzie jakiś może krzaki, coś gdzieś bliżej, tu gdzieś będą dalej, tu będziemy tu sobie jeszcze to o tym będę mówił. Żeby tak ogólnie zarysować sobie kompozycję, bo kompozycja to jest też bardzo ważna rzecz w obrazie, żeby ona budowała całość, żeby tutaj ta jakaś równowaga była zachowana w tym obrazie. Kurczę, widzę, że się rozgadałem i nic tutaj na razie nie powstaje. Pierwszy podstawowy właśnie ten element malowania, tworzenia tego obrazu, to jest właśnie taki szkic. Chociaż mówię, niektórzy w ogóle tego nie robią, od razu bawią się i nakładają kolor. Ja próbuję właśnie dlatego to zrobić, że po pierwsze daje mi to jakąś świadomość tego, co na obrazie będzie gdzie się znajdowało. Oczywiście z tej strony pamiętajcie, że jeżeli już tu zaznaczamy, że będzie z tej strony cień, to możemy tutaj mocniej ustawić to działanie plamą koloru. O kurczę, za dużo farby mi się nabrało. Ustawić i wiadomo, że po lewej stronie pnie będą ciemniejsze, tak? Czyli od razu mogę sobie tutaj, rysując już to grubiej, nawet mogę wziąć grubszy pędzelek, ale już nawet tym cienkim mogę sobie gdyby zaznaczyć to miejsce, gdzie światło się załamuje i gdzie się odcina cień od tego światła. Czyli po tej lewej stronie zawsze będą na obrazie w tym przypadku te ciemniejsze pociągnięcia widoczne. Jedna bardzo ważna rzecz też przy okazji, i to się pojawia w wielu, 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 właściwie większości waszych prac, Takich właśnie początkujących, tych osób, które zaczynają. O, tutaj mogę sobie od razu te cienie jakoś wydłużyć i nadać im równoległy kierunek. No wiadomo, światło pada równo, ono jeżeli bardziej będzie nam rozciągało się tam, to będzie ten kierunek. Ale to jeszcze o tym będę mówił przy okazji dalszego malowania. Ale o tej bardzo podstawowej rzeczy muszę powiedzieć. To znaczy, nie malujcie koloru kolorem lokalnym. Lokalnym to znaczy takim, jaki wiecie, że drzewo na przykład, jakim rozumiecie słowo drzewo. W większości to jest tak, jeżeli malujecie drzewo, to znaczy, że pień będzie brązowy i zielone liście. Po pierwsze, to pień nigdy nie jest taki do końca brązowy i można w nim odnaleźć niuanse różnych barw i może właśnie dlatego złamcie go i nie malujcie nigdy tego pnia brązowym. A zielony to nie jest też tylko zielony taki plus, który znajdziecie na palecie, znaczy na palecie, znajdziecie w tubie, wyciskając go na paletę, czy w ogóle malując prosto z tuby, kładąc go na tym. Bo to właśnie o tym dlatego zachęcam do mieszania barw na palecie i nie korzystania na przykład z zieleni prosto z tuby, tylko mieszając ją we własnym zakresie, czyli tworząc ją, mieszając niebieski z żółtym i w ten sposób ten obraz będzie dużo, dużo ciekawszy. Będę do tego wracał, będę jeszcze o tym mówił. Do tego jeszcze, o tutaj szmatkę mam. Jeżeli malujecie obraz, to pamiętajcie też o tym, żeby mieć na podorędziu gdzieś tu w pobliżu szmatkę, w którym pędzel wycieramy w szmatkę i dopiero go wkładamy do wody. Nadmiar farby, której nie wykorzystaliśmy do tego, to po prostu wrzucamy do wody i możemy wziąć inny. Ja teraz wezmę szerszy pędzelek i będę już nakładał kolor. Chciałbym też, zaraz się kończy filmik, będę kończył nagranie, ale jeszcze parę barw chociaż położyć. Żółty z niebieskim, jak powiedziałem, lekko go podbarwię jakąś taką, oczywiście dużo bieli mam na palecie, mam w paru miejscach, mam oprócz tych podstawowych barw, plus tych moich wybranych jakichś tam specyficznych zieleni, czy jakiejś właśnie specyficznej, czy właśnie różnej odmiany niebieskiego, czy czego jeszcze, czerwieni na przykład. To też polecam i żeby w tej bieli było w paru miejscach, bo tę biel zawsze można dodać do innych właśnie, żeby nie brudzić. Na przykład teraz pomieszałem farbę zieloną, tworząc z bielą i w tym miejscu, gdzie mam tę biel, ona już jest podbarwiona tą zielenią, dlatego przy mieszaniu na przykład farby w kolorze czerwonym będę korzystał z innej wyciśniętego miejsca, no, z tym kolorem. Teraz troszeczkę światełek tu pozaznaczam, tylko parę w paru miejscach i kończę ten, tu od razu już może mogę sobie ustawić jakąś zieleń na tym, chociaż widzę, że ona jest za bardzo soczysta, dlatego ją złamię jakąś cynobrem, jakąś czerwienią, będzie ona bardziej oliwkowa, będzie jakaś taka bardziej nawet nie przypominająca zieleni, tylko będzie bardziej może oliwkowa, o w ten sposób. O, i tutaj gdzieś W ogóle ja maluję dużą grubością tej farby, dużo tej farby nakładam. Ona gdzieś tam może się pojawić też w innych miejscach, bo przecież ta zieleń będzie tu nam dominowała i będzie dominowała po prostu. Jeżeli te krzaczki czy tam jakieś drzewka w tle będą, to ona gdzieś tam nie będzie się pojawiała tylko punktowo, tylko będzie w większym zakresie. Słuchajcie, 21 minut, kończę. Ten pierwszy odcinek po długiej przerwie kończę i zaraz rozpoczynam następny, już kontynuując pracę nad tym obrazkiem. Miało być w 20 minutach, miałem się zmieścić z malowaniem całego obrazu, ale tak się rozgadałem, że jak zwykle. To byłem ja, Adam Razik. Bardzo wam serdecznie wam dziękuję za ten odcinek i zapraszam do następnego. Cześć, to ja. Jeszcze raz. Kurczę, długo mnie nie było, ale no nie mogę jakoś tak się nacieszyć tym, że mogę znowu to robić. Czekajcie na mnie w następnym odcinku. Hej!